Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na portalu Radomsko24 i również witam serdecznie Państwa i mojego gościa. A moim gościem jest dzisiaj pan Janusz Pachulski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Czy dobrze przedstawię? Zawodnik, działacz klubu LKS VIS Gidle, czy również w przeszłości jak prezes?
I prezes, i trener, i zawodnik, i działacz, i wszystko.
I prezes. Oj, sporo tego. No, który miał też swoją przygodę z pracą samorządowca na stanowisku wójta Gmitla, ale dzisiaj skupimy się nie na polityce, na sporcie, to chyba bardziej wdzięczny temat.
Tak, tak. Klub, sport i jego historia.
A polityka?
Polityka na razie odeszła.
Odeszła i dobrze.
I spokojnie.
100 lat, Ludowy Klub Sportowy VIS Gidle, to sporo czasu jak na taką miejscowość i na tradycję.
Tak, stuletnich klubów w tak małych miejscowościach nie jest dużo. Nie jest dużo. My mamy to szczęście.
Ja nie policzyłem, pan policzył?
Nie, nie. Natomiast w powiecie radomszczańskim jest Warta Pławno, która jest 2 lata starsza i więcej klubów nie ma. Z taką historią.
No właśnie. W takim...
Jeśli chodzi o drużyny wiejskie, o kluby wiejskie, bo większość powstawała później w okresie powojennym, po II wojnie światowej.
Czyli klub sportowy, Ludowy Klub Sportowy, tak jak na przykład VIS Gidle, to jest przykładem, że ludzie i młodzież interesują się sportem, chcą sport uprawiać. To pytanie, odpowiedź na to pytanie wydawałaby mi się prosta, gdybym takie pytanie zadał w latach 70., a nawet 80., ale w 2024 roku, biorąc pod uwagę zainteresowania młodzieży i to, jak młodzież spędza czas wolny, to tu można postawić duży znak zapytania.
Dzisiaj mamy bardzo dużą konkurencję, jeśli chodzi o media społecznościowe, o internet. Natomiast widzę taki powrót i chęć rodziców przyprowadzania dzieci na zajęcia sportowe, na zajęcia taneczne, do goków. Rodzice zauważyli, że jednak oderwanie się od siedzenia przed ekranem powoduje, że dzieci lepiej się rozwijają. Dlatego cieszymy się, bo mamy u siebie w klubie 70 w tej chwili, około 70 dziewcząt i chłopców, którzy aktywnie uprawiają piłkę nożną.
To jest sekcja tylko piłki nożnej w klubie, w Ludowym Klubie Sportowym?
Tak, tak. Mamy tylko sekcję piłki nożnej.
I to są dziewczęta i chłopcy, rozumiem.
Tak, zgłoszone do rozgrywek ligowych i dziewczęta, i chłopcy.
To w takim razie o sukcesach teraz porozmawiajmy.
Znaczy o sukcesach obecnych, czy o historii?
No najpierw może o historii.
<laughs> Najpierw o historii. Może tak. Mamy Nie mamy kroniki klubu, natomiast mamy dokument w postaci wycinka z Gazety Radomszczańskiej z 1925 roku, który mówi o tym, że w roku ubiegłym powstał RKS VIS Gidle. Jest to, rzadko się spotyka, żeby mieć tak ewidentnie zapisaną datę. Może nie konkretną datę, ale konkretny rok powstania klubu.
A mnie nurtuje jedno pytanie, wejdę panu w zdanie, przepraszam bardzo, ale mi umknie. Dlaczego VIS Gidle?
VIS Gidle, jednym z założycieli naszego klubu był magister farmacji Marian Żerałek. Vis to znaczy siła, z łaciny. I stąd mamy pewnie dlatego użył łacińskiej nazwy vis, siła, dla nazwy zakładanego wtedy klubu.
Czyli nadal ta siła w klubie drzemie.
No myślę, że to różnie <laughs> w przeciągu tych 100 lat było, ale obecnie tak, jest zrzeszonych około 100 osób w tym klubie. Funkcjonujemy na różnych poziomach, od oldboyów, seniorów poprzez grupy młodzieżowe, więc uważam, że w tej chwili tak. VIS oddaje to, czyli ta siła jest w tym klubie.
Pan dokładnie się zajmuje czym w klubie?
Ja w tej chwili zajmuję się grupami dziewcząt, czyli jestem trenerem grupy dziewcząt w chwili obecnej.
I dobrze rokują? To teraz przechodzimy już do tych obecnych sukcesów.
Czy obecne sukcesy, bo nie mówiliśmy o historycznych, ale obecne sukcesy, to znaczy tak, my zakładamy jedno.
Tak.
To ma być bardziej rekreacja dla naszych dzieci, nie szukamy jakichś wzmocnień bardzo daleko. Staramy się ogarnąć jak najwięcej dzieci z naszej gminy i gmin okolicznych i nie ma presji na przełożenie na wynik. One mają się bawić, nie zniechęcać do gry.
To jest jaki wiek? Przekrój jakiego wieku?
Od 7 lat do najstarszym zawodnikiem w meczu oldboyów byłem ja. Nie powiem ile, ale powyżej 60+.
Rozumiem. Czy dziewczęta faktycznie garną się do piłki, do gry w piłkę nożną? No bo cały czas to jest ten...
No, czy
Mnie osobiście ten sport kojarzy się z męskim sportem. A panu?
nie chciałbym, żebyśmy zdominowali i ten program grupą dziewcząt, bo jest to, garną się do sportu dziewczęta.
Ja rozumiem, ale jeszcze odpowiedź na to pytanie chcę usłyszeć.
Najwięcej dziewcząt mamy w lekkiej atletyce, chłopcy więcej do piłki, ale jest duża grupa dziewcząt, która chce grać w piłkę nożną.
No dobrze, przejdźmy teraz do mężczyzn.
To znaczy?
Chodzi o sukces.
Znaczy tak, w tej chwili klub gra w A-klasie Piotrkowskiej, jest utrzymanie, założenie jest takie, żeby w tej A-klasie grać bez jakiejś napinki, żeby osiągać pierwszą połowę tabeli. W grupach młodzieżowych chcemy grać po prostu. Jest założenie, żeby grać w Żaku, w Młodziku i w Trampkarzu, więc Po to, żeby ogarnąć jak największą grupę tych dzieci, żeby mogły sobie pograć. Powtarzam to, co już powiedziałem. Naszym celem jest bardziej rekreacja niż zakładanie jakichś dużych wyników. To jest klub wiejski. My nie mamy dużo dzieci super zdolnych do gry. My nie robimy selekcji. Kto przyjdzie, ten gra.
Czyli na horyzoncie tam gdzieś majaczy następca Sławomira Majaka?
No, musimy się pochwalić, ale znowu wracam do dziewcząt.
Mhm.
Oliwia Grzegorczyk, która grała w naszym klubie, zaczynała u nas, jest mistrzynią Polski z GKS Katowice ubiegłoroczną. Niestety nie udało się dojechać na jubileusz. No Tak, ale jest już następczyni.
No właśnie, miałem zapytać, czy była.
Mam nadzieję, że się rozwinie. Dziewczyna ma dopiero 19 lat. Być może zobaczymy ją kiedyś w kadrze.
A teraz wróćmy do tego najważniejszego wydarzenia, czyli do tego jubileuszu, który miał miejsce. Chociaż nie, jeszcze zapytam pytanie z działalnością klubu. A jak wygląda współpraca z samorządem? Bo wydaje mi się, że musi być jakieś wsparcie samorządu. Wtedy atmosfera jest inna, praca jest inna i społeczność chyba inaczej to odbiera.
To znaczy bez współpracy obecnie z samorządem tego typu kluby praktycznie by nie istniały. Gmina Gidle finansuje, nie jest bogatą gminą, więc finansuje na tyle, na ile może. Ten klub pomaga nam na przykład przy organizacji tej imprezy. Więc dziękujemy gminie Gidle i samorządowi za to, że dalej ciągnie to, co przez wiele lat było.
A to jest na tej zasadzie, że pukacie do gminy i prosicie w jakiś sposób dyplomatycznie? Czy to sama gmina, sam wójt wychodzi z propozycją i pyta, co potrzebujecie, w czym wam pomóc?
Znaczy tu jak gdyby trzeba podzielić na dwa aspekty. Jeden to jest coroczny konkurs na dofinansowanie zadań z tytułu kultury fizycznej organizacji. Tutaj mamy dwie organizacje, czyli Warta Pławno i VIS Gidle. A przy okazji takich imprez, no to pukamy, jak to się mówi tradycyjnie, i prosimy o dodatkową pomoc.
Gala jubileuszowa no, odbiła się dużym echem. Najlepiej świadczą tu na przykład te gadżety wszystkie, które są, które przyniósł pan do studia portalu. Było dużo wspomnień?
Wspomnień. Była krótka historia przedstawiona najpierw przez przedstawiciela uczelni z Częstochowy, natomiast później ja krótką historię klubu też przedstawiłem. Mieliśmy też dwóch seniorów, którzy mieli po 90 lat prawie.
Mówi pan o Jerzym Marczaku i Marianie Góralu.
I Marianie Góralu. I to była historia, ponieważ oni grali w latach 50. w tym klubie. Więc troszeczkę do wspomnień wracaliśmy, bo rozmawiali w swoim gronie, ale też z zawodnikami, z zawodniczkami, jak to wtedy wyglądało.
Często zadaję też takie pytanie przy okazji takich wzniosłych uroczystości jak jubileusz stulecia klubu. Co wam się marzy? Taka działalność jak do tej pory, spokojna, na zasadzie rekreacji, propagowania dobrego, zdrowego wypoczynku przez sport?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Chcielibyśmy, żeby tak współpraca z gminą układała się tak jak do tej pory. Piszemy też wnioski do różnych instytucji i staramy się pozyskać środki. I chodzi o to, żeby te nasze dzieci miały odskocznie od zajęć lekcyjnych i od tych komputerów, telefonów i tak dalej.
A to zaplecze?
I tego oczekujemy, to nic więcej.
Mhm. A to zaplecze sportowe, które macie, wystarcza wam? Czy jednak
Znaczy ono wystarcza, ale wymaga remontu. I staramy się powoli ten remont przeprowadzać.
przy współpracy i pomocą z gminy
Też. I gmina, i własnymi środkami, własną pracą. Szukamy też wniosków, które możemy napisać, żeby dostać jakieś środki, czy unijne, czy LGD-owskie, różne, skąd się uda. Ten
kolorowy, nie wiem jak to nazwać, pucharek taki raczej?
Tak, to jest puchar, który wręczaliśmy na naszych turniejach, bo w ramach jubileuszu przeprowadziliśmy 4 turnieje dziewcząt, Żaka, Orlika i Trampkarza i wręczaliśmy drużynom, które do nas przybyły, tego typu właśnie puchary.
Jubileuszowy. Mhm. Ale oldboye chyba też grali.
Oldboye też grali, też.
No właśnie, a w składzie oldboyów był pan Janusz Pachulski?
Ależ oczywiście, ależ oczywiście.
A jaki był wynik?
3-3.
Aha, czyli rozumiem, że przed rozpoczęciem spotkania umówiliście się, że nie będzie kopania po kostkach, nie będzie tak zwanych stempli, jakie teraz są podobno bardzo popularne na boisku i sprawiedliwy był wynik.
Był sprawiedliwy.
Panie Januszu, czego wam życzyć? Czego całej młodzieży zrzeszonej w klubie LKS VIS Gidle?
To znaczy życzyć nam, oprócz tego, co już mamy, czyli to zaplecze, współpraca z gminą i zapomniałem tu dodać, współpraca z rodzicami. Jest grupa rodziców, która pomaga nam też w naszym działaniu w klubie w Gidlach.
Czyli są zaangażowani.
Są zaangażowani, przychodzą, pomagają, czy pomagają przy organizacji turniejów, czy pomagają przy organizacji jubileuszu. I chciałbym, żeby to tak zostało. Chciałbym, żeby to tak zostało. Naprawdę nie chcemy jakichś wielkich rzeczy robić, chcemy robić spokojną pracę w klubie, czyli trenować piłkę nożną, przy okazji dać tym dzieciom jakąś radość. Na wakacje planujemy 2-3 jakieś turnieje dla dzieci, po to, żeby nie siedziały w domu.
No ja w takim razie tego panu życzę i wszystkim członkom klubu, zawodniczkom, zawodnikom sukcesów.
Dziękujemy. Zdrowia najważniejsze, żeby nie było kontuzji i poza tym, żeby spokojnie można było funkcjonować.
No zdrowie przede wszystkim. Dziękuję bardzo panu za przybycie, za przyjęcie zaproszenia. Janusz Pachulski, zawodnik, działacz klubu, trener LKS VIS Gidle Radomsko. Wszystko wymieniłem?
LKS VIS Gidle, a Radomsko to co?
A przepraszam, rozpędziłem się.
<laughs> Bo nie pan sobie Gidle i kropkę.
<laughs> LKS VIS Gidle i tu stawiam kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę Państwu, dziękuję za uwagę.
<laughs> Dziękuję.
Był to program W Temacie na portalu radomsko24.pl. Powtórzę, LKS VIS Gidle. Kropka. Irek Staszczyk, do usłyszenia.